To auto profilaktycznie przyjechało do nas, bo nie ma zapełnienia jakiegoś maksymalnego, ma tylko zapełnienie tam około dwadzieścia procent, więc, więc robimy to
Mhm. Czyli zrobimy tą łagodniejszą procedurę. Mamy procedurę, jak ten filtr już jest, yy, kolokwialnie mówiąc, zabity.
tak.
Yy, tu jeszcze wszystko chodzi, jeszcze się regeneruje, więc yy, poprawimy mu tą żywotność. Jak już mamy wszystko yy, zapięte, to klikamy filtr, pokazuje nam, do którego mamy wlać pojemnika, czyli tym razem do tego z prawej. Buteleczkę numer jeden, dokładnie, bo będzie takie wstępne namaczanie. Powinienem dzióbką, dzióbkiem do góry.
W tym momencie zaczęła się procedura namaczania filtra. Zostawiamy go tak na czternaście, dokładnie piętnaście minut mamy procedurę, namacza się. Załączamy procedurę, tak tutaj piszę dwa tysiące do dwa i pół na pięć minut. I mamy efekt pożądany.